Kierunek zarządzanie inżynieria produkcji jest kierunkiem studiów o profilu ogólnoakademickim. Pozwala on na zdobycie kompetencji inżynierskich. Sama nazwa kierunku wskazuje na jego swoisty dualizm. Zawiera on bowiem treści z dwóch dyscyplin: inżynierii mechanicznej oraz nauk o zarządzaniu i jakości. Z jednej strony kształcimy na tym kierunku inżyniera świadomego wyzwań stawianych przez nowoczesny przemysł, z drugiej strony zaś kształcimy menedżera, osobę posiadającą dobrze rozwinięte kompetencje miękkie oraz znającą nowoczesne narzędzia zarządzania firmą. W opracowanym programie studiów obok przedmiotów podstawowych, takich jak matematyka, fizyka, wytrzymałość materiałów, znajdują się przedmioty techniczne nastawione na praktyczne użycie poznawanych narzędzi. Do tej grupy należą metrologia, metody zarządzania i sterowania jakością, projektowanie inżynierskie czy chociażby technologie wytwarzania. Obok nich równie istotną grupę stanowią bloki przedmiotowe związane z zarządzaniem przedsiębiorstwem. Należą do nich zarządzanie procesami, zarządzanie środkami trwałymi, rachunek kosztów, mikro, makroekonomia, akredytacja i certyfikacja i wiele innych. Ostatnią grupę stanowią przedmioty pozwalające dodatkowo na podnoszenie kompetencji miękkich, a są to m.in. doradztwo gospodarcze, marketing, zmiany i doskonalenie organizacji i zarządzanie wiedzą. Sam program studiów podlega ciągłemu doskonaleniu. Dzięki wprowadzonym konsultacjom z przedstawicielami otoczenia społeczno-gospodarczego stale wprowadzane są do niego nowe elementy, a treści aktualizowane. Przykładem może być nowo uruchamiana w tym roku specjalność Lean Management, która obok inżynierii jakości i logistyki przemysłowej stanowi ofertę studiów drugiego stopnia. Absolwenci kierunku zarządzanie i inżynieria produkcji znajdują zatrudnienie jako inżynier produkcji, specjalista Lean Management, inżynier utrzymania ruchu, inżynier jakości, logistyk. Gorąco zachęcam do podjęcia studiów na tym kierunku. Umożliwiają one zdobycie szerokiej wiedzy i gwarantują pewność zatrudnienia po ich ukończeniu.